Die Welt napisał, że gdyby Niemcy miały wypłacić Polsce reparacje, Niemcy musieliby ogłosić upadłość. O jakim współczuję, naprawdę. No tak, popadło na człowieka, który bardzo ma empatyczne. Upadajcie. To jest, proszę Państwa, siedemnaście procent Niemców uważa, że Holokaust dzisiaj uważa, że Holokaust to nic złego. siedemdziesiąt pięć procent Niemców w badaniach mówi, że Polsce nie należą się reparacje. To jest po prostu coś nieprawda. A mało tego, to jeszcze mówią, że co prawda kanclerz Niemiec wisi na korytarzu premierów, że Hitler jest, ale odpowiedzialności za niego nie chcą wziąć. Oni mówią, że to już było tak dawno, dlaczego my to mamy płacić? No dlatego, że jesteście wykształceni, dlatego, że mieszkacie, że macie domy, a my żeśmy musieli mieszkać w szarej ojczyźnie. Robiliśmy, co mogliśmy przez te siedemdziesiąt lat blisko.